Szukasz ciasta, które zaskoczy Twoich bliskich? To właśnie przepis dla Ciebie. Na początek do garnka dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów masła lub margaryny oraz jedną drugą szklanki wody. Cały przepis znajdziesz w opisie filmu. Dodajemy jedną szklankę cukru oraz cukier waniliowy. Dodajemy trzy łyżki kakao. Wstawiamy na mały ogień i zagotowujemy, cały czas mieszając. Po zagotowaniu odstawiamy do wystudzenia. Cztery białka ubijamy ze szczyptą soli i odstawiamy na bok. Wystudzoną masę kakaową przelewamy do miski. Dodajemy dwie i jedną drugą szklanki przesianej mąki. Dodajemy dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Dodajemy cztery żółtka. Miksujemy do dokładnego połączenia się. Następnie dodajemy ubite białka. Dokładnie mieszamy. Jedną drugą ciasta wylewamy na blaszkę o wymiarach dwadzieścia pięć na dwadzieścia centymetrów lub podobnych. Rozsmarowujemy. Przygotowujemy trzysta czterdzieści gramów podłużnych biszkoptów. Ja użyłam biszkoptów z nadzieniem. Biszkopty układamy na masę. Wylewamy drugą część ciasta. Następnie rozsmarowujemy. Pieczemy pięćdziesiąt do pięćdziesiąt pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Przygotowanie kremu wiśniowego. Do garnka dodajemy czterysta gramów wiśni, świeżych lub mrożonych. Dodajemy trzy czwarte szklanki cukru. Dodajemy sto mililitrów wody. Wiśnie wstawiamy na mały ogień i zagotowujemy. Po zagotowaniu wiśnie blendujemy.
Do osobnej miseczki dodajemy trzy łyżki mąki ziemniaczanej. Dodajemy sto dwadzieścia mililitrów wody i dokładnie mieszamy. Mąkę z wodą wlewamy do wiśni i ponownie zagotowujemy, aż całość zgęstnieje, cały czas mieszając. Po zgęstnieniu wyłączamy gaz. Przykrywamy folią, tak aby folia dotykała wiśni i odstawiamy do wystudzenia. Ucieramy dwieście gramów miękkiego masła. Stopniowo dodajemy jedną drugą wystudzonych wiśni. Masę wykładamy na wystudzone ciasto i rozsmarowujemy. Jedną galaretkę wiśniową zalewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody i dokładnie mieszamy. Gorącą galaretkę dodajemy do pozostałych wiśni, mieszamy i odstawiamy do lekkiego stężenia. Następnie wykładamy na ciasto, rozsmarowujemy i wstawiamy do lodówki. I tak prezentuje się nasze obłędne i pełne wiśni ciasto. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, by być na bieżąco, oraz zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale.